Siemanko, z tej strony ja, Nitro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I co to tutaj jest? To jest End, dokładnie tak, portal do Endu. Nieaktywowany, nie udało mi się zrobić niestety wersji w Endzie, no bo po prostu nie chciałem, woli, wolałem to zrobić w zwykłym Overworldzie właśnie. I polega na tym, że chcemy wyruszyć do Endu bez niczego. Postanawiamy, że jesteśmy kozakami, tak na pewno taki skin jest kozacki. Nie no, dobra. Taki skin jest kozacki. Jak grałem, to widziałem y, chyba jakiegoś widza, bo miał identyczny skin y, co ja. I takie miałem, co? Co? Dla dlaczego ukradł mi skina? Dosłownie jeden w jeden. Ale dobra, y, słuchajcie, więc zostawcie łapeczkę, suba z dzwoneczkiem. I słuchajcie, tu są dwa zakończenia. Jedno, po, po skraftowaniu netherowego miecza. Yy, to wtedy mamy zakończenie, że udało nam się uciec z Endu do Netheru, a z, over, z Endu do Overworlda uda nam się uciec, gdy znajdziemy dwa staki bloków trawy. Uwaga. A! A! Nie, dobra. Mistrzem jestem ja. I tutaj mamy zamknięte pomieszczenie. Nie będziemy rozwalać drzwi, bo nie wolno. Hop. Se nie przedłużam. Tutaj mamy jakieś drzwi. Tutaj mamy coś jeszcze. Jakiś parkour chyba tam jest. Tak? To jest parkour? Tak, to jest parkour. Tak, to jest parkour, słuchajcie, dobra. Wpadliśmy i słuchajcie... Czekajcie. Mm, nie, nie, teraz się nie da tak. Dobra, bo chciałem coś zrobić, ale nie. Mm. Ej, jaki oni mają damage! Dobra, słuchajcie, lecimy jeszcze raz. Musimy ich pozabijać. Tylko ja nie wiem, czy mamy zachowaj ekwipunek. Widzimy się za chwilę. Słuchajcie, już jest yy, zachowaj ekwipunek włączony. Był wcześniej włączony właściwie. Ja chciałem tylko sprawdzić. Ale jaki oni mają damage, ja się boję, że... Nie, jeden na od razu jak to otworzę, nie? Dobra. Widzicie? Ja... Dlaczego nie mogę go w twarz tak uderzyć? Nie, daj, daj mi dojść. No, na dwa hity mnie zabijają, no. Nie ma opcji, że ich pokonam.
Ja muszę otworzyć tą skrzynkę, bo tam jest, słuchajcie, mm, tam są przedmioty. Do klepy. Tak, słuchajcie, to są zombiaki. Tylko że no po prostu przebrane. Strażnik Endu właściwie. Dobra, nie psujmy sobie klimatu, to są strażnicy Ender Dragona, którzy chcą chcą zniszczyć i to Overworld, i to End. Jezus, nie! Kurde! Nie! Hup, hop. Hup, hup. Siema. Nie jestem pewien, czy ja zadaję im jakikolwiek damage. W zasadzie... No, jest bardzo ciężko ich pokonać. Jest bardzo, bardzo ciężko. Hop. Au. Dobra. Dobra, teraz speedrun. Nie! Przecież tego się nie da! Ej, nie da się ich pokonać kompletnie. zero procent szans normalnie. Jak oni mnie stąd biją już. A im się H P też szybko powinno regenerować. Nie wiem, czy nederytowa zbroja daje regenerację, chyba tak. Nie, ona daje ochronę przed odrzutem. Ale oni mnie nawet hity zabijają, no. Przecież tak nie można. Przecież tak nie wolno. Nie zabił mnie na dwa hity. O, dobra. Nie możemy się poddać. Przecież oni mają nederytową zbroję. Zjeli. No, dobra. Wiecie co? Mm, będzie ciężko bardzo ich pokonać. Ale damy radę. Ja twoje oczyska widzę, czemu nie mogę cię walnąć. O, ale ty możesz walnąć mnie. O nie. Nie ma opcji, że ja tu wejdę nawet. Udało nam się go zabić. Czekajcie, i teraz... What? Dobra. Jest główka smoka i nederytowy miecz, ale my ich nie używamy. My używamy tych przedmiotów teraz. No, to są nasze przedmioty.
I teraz otwórz po zabiciu. Co tu będzie? Dwie dźwigienki. I teraz. Mm, no, otwieramy sobie. No. To. No. I oczywiście mamy tutaj parkour, bo bez parkura jak można żyć bez parkura, no. <laughs> Nie, spadłem z głupoty własnej teraz. Dobra. Czemu tu postawiłem drugą dźwignię? Dobra. Hup. I... Hup. No. Gdzie my teraz idziemy właściwie? Słyszeliście ten dźwięk? Ej, to było dziwne. Co tutaj jest? Nie wiem, co tu... Dobra. I uwaga, schodzimy na dół i... Ale mamy teraz dźwignię. I zgniłe mięsko. Proszę bardzo. Przyda się, bo przyda. Na przykład do tego. I tak, dobrze. Wie, wie, ja wiem, że wy wiecie, co to jest. Więc dobra, słuchajcie, niszczymy już to drewienko. Yy, no, to jest oczywiście ten. Mini survival, tylko że musimy skraftować chyba coś innego. Tak, znaczy nie wiem, co musimy skraftować. Nie, no dobra, wiem, co musimy skraftować. To ja robiłem mapę. Hmm. Dobra, mm, stawiamy sobie to. Od razu mówię, że mapa nie ma żadnych easter eggów, ani niczego tego typu. Więc dobra. Hop, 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 hop. No, hop, mówię. Dobra, słuchajcie, robimy sobie kilofik. Teraz, dokładnie w tym momencie idziemy po żelazo, które nam nie da expa. Zobaczymy, z którym levelem w ogóle tu wyjdziemy. Zabiliśmy strażników Endu łapką. Czyli da się zabić właściwie ich. O nie, nie ma tego, dobra. I tak chciałem, żeby tu był dirt, żeby był trochę taki klimat overworldowy.
Dobra. Mm. Więc teraz musimy zrobić sobie piec, bo bez pieca nie da się żyć. Da się żyć. <laughs> Oczywiście, że da się żyć, ale w Minecrafcie na mini survivalu raczej, raczej bez piecyka będzie ciężko. Dobra, niech się to przepala, a ja wam pomacham, bo czemu nie? Cześć. Czekajcie, ja muszę y, zmienić ten wideo z trzeciej osoby przód. Na Nitrowicach zrobiłem challenge, żeby tak cały czas żyć i jest bardzo ciężko. Cześć. No cześć. No cześć. Dobra, ja wam będę machał. To ładnie wygląda bardzo. Cieszę się, że wprowadzili te emoty. Dobra. Ustawienia, wideo z pierwszej osoby i bum. Trzy żelazo. Trzy żelaza. Kraftujemy, proszę Państwa, tutaj nasz żelazny kilof. I skraftujemy sobie zaraz diamentowy kilof, żeby wykopać obsydian. A właściwie jakim tu będziemy mieć zakończenie, się zastanawiacie? Ja wiem, jakie będziemy mieć zakończenie. Wiecie, jakie będziemy mieć zakończenie? A wam nie powiem właściwie, jakie będziemy mieć zakończenie. Dopiero gdy zdobędziemy zakończenie, powiem wam, jakie będziemy mieć zakończenie, bo już będziecie wiedzieć wtedy. Znaczy, wtedy powinniście wiedzieć. Kto znowu otworzył balkon? Dobra. Ja już nawet na to nie zwracam uwagi. Znaczy, no zwracam. No nie zwracam.